Siema, z tej strony Janu, witam Cię w kolejnym materiale, w którym pokażę Ci, jak skutecznie zarabiać monety w EA FC 25. Dzisiaj skupimy się głównie na kartach troszeczkę droższych niż w poprzednich materiałach, które Wam prezentowałem, ponieważ będą to karty w granicy 20, 30, czasami nawet do 40 tysięcy. Także coś, na czym możecie zarabiać po 2-3 tysiące na karcie, czyli już troszeczkę, troszeczkę więcej niż w poprzednich filmach. Na czym generalnie ta metoda się skupia? Metoda to jest po prostu flipowanie grywalnymi kartami z segmentu średni, niski budżet, natomiast do tego segmentu zaliczamy takie karty poniżej 100 tysięcy po prostu, ze stylem gry. Ze stylem gry. Jakie style gry są kluczowe? No kluczowe style gry, no to wiadomo, cień oraz myśliwy. Natomiast można też robić wariancje z katalizatorem lub kotwicą. Też to są spoko style, ale nie są aż tak wydajne jak myśliwy i cień. One są najbardziej pożądane i najdroższe. Na sam początek będziecie mieli na ekranie cały czas nazwiska, no i metodykę, jak ja to wykonuję. Tutaj sobie powiększę trochę ekran, mamy Davisa. Davis, jak to robimy? Sprawdzamy na początek cenę karty bez stylu gry. Tutaj mamy 29,5 tysiąca, a później sprawdzamy cenę karty z nałożonym już stylem gry. Mamy 32 tysiące, czyli Davis wygląda w porządku. Kupujemy go za 2,5-3 tysiące taniej. Nawet jak widać na ekranie 4000 taniej. No i możemy go sprzedać po wyższej cenie, po cenie karty z cieniem. I tak to mniej więcej wygląda. To będziecie mieli cały czas na ekranie, będę o tym opowiadał, ale na początek tak bardziej troszeczkę teoretycznie Wam opowiem, jak to działa i dlaczego to działa. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście po prostu graczem, który chce mieć Davisa ze stylem gry cień, ale trafiliście go z paczki i nie macie stylu gry cień, albo nie, inaczej, nie trafiliście go z paczki, tylko chcecie go kupić, o. Chcecie go kupić, bo wam się spodobał, przeciwnik was zniszczył tym zawodnikiem. No i patrzycie na rynku, okej, kupiliście, ale on nie ma stylu gry, nie? Znaczy patrzycie, jest na rynku bez stylu gry. Mówicie, kurczę, no przydałby mi się ze stylem gry, no ale jak nałożę ten styl gry, no to muszę kupić styl gry, który kosztuje tam aktualnie 3300, 3400, w zależności od dnia, godziny w sumie, więc to jest ruchoma cena, ale około 3000. No i jak sobie dodacie do ceny zwykłej, czyli do tych 19,5 tysiąca, 3000, no to wam wyjdzie, no załóżmy 500, 1000 monet więcej niż jakbyście kupili z nałożonym stylem gry. Więc ten gracz, który chce taką kartę od was kupić ze stylem nałożonym, zyskuje, bo kupi taniej to niż osobno te dwie karty, a wy zyskacie taniej, bo kupicie go po cenie normalnej, jakby nie miał tego stylu, więc to jest po prostu dlatego ta metoda działa. Trochę zagmatwane, ale też chcę, żebyście byli uważni na tym, co jest na ekranie, bo przed chwilą był Kante, Kante również sobie sprawdzałem. Teraz sprawdzę sobie Marquinhosa. Marquinhos Na początek sobie tak mniej więcej oscyluję, ile on może kosztować, około 26, 26 500. Nie ma go, no to troszeczkę więcej sprawdzę, ile bez stylu gry kosztuje. Kosztuje 27, na 57, 9 minucie po 27 250. Może za 27,5 już by nam się trafił taki Shadow, ale zobaczymy. Z Shadowem mamy za 29, no, czyli około 2000 zysku mamy na tej karcie. Brutto to wyjdzie troszeczkę mniej, no ale jakby takie karty też są potrzebne, przynajmniej przy nauce, gdzie zarobicie te 500 monet, 700 monet, to też jest jak najbardziej w porządku. Nie możecie być greedy, napaleni na wysokie zyski po 5000 na karcie, no bo na tym stylu zarobicie maksymalnie 3-4 tysiące na karcie, to jest taki maks, naprawdę, no bo też musi się opłacać komuś, kto kupuje to ze stylem, nie? Także to jest taka zależność w tej wariancji. Jakie karty? Też będzie takie pytanie pod ten styl gry patrzeć. Ja wam tu pokażę kilka różnych nazwisk na serwerze premium. Są arkusze w Excelu, w którym macie wypisane karty, nazwiska, kluby oraz filtry pod to, bo filtry również działają. Filtry są mega OP pod licytację, więc do nich zachęcam, abyście odwiedzili kanały premium. Linki są w opisie. Troszeczkę jeszcze miejsc zostało przed startem dzisiaj pełnej edycji. Myślę, że to będzie w porządku. Przed startem nowego eventu też, także myślę, że to będzie w porządku dołączenie lub nawet w trakcie. To też Wam się na pewno przyda, ale na pewno w piątek planujemy duże zakupy na segmencie wysokich cenowo kart. No ale dobra, licytujemy sobie Marquinhosa, no bo można albo licytować, albo snajpić. Tak jak kto woli, to i to działa, można to dowolnie mieszać. Więc do tego Was też zachęcam, żebyście nie tylko snajpili, ale również próbowali swoich tutaj sił na licytacjach. One też są spoko, szczególnie w nocy, także do tego zachęcam. Ja sobie tutaj Marquinhosa chwileczkę pośledzę. Jak widzicie, już po cięciu szybciutkim te karty mamy na rynku. Wleciała reklama tutaj Trading Group, także gorąco Was tam zachęcam do wejścia na ten serwer. Zwracają się rzeczy niesamowicie. Jak na razie mamy, myślę, 95% skuteczności w inwestycjach i w flipach, w handlu. Zresztą na samym końcu materiału Wam pokażę przykładowe rzeczy, jakie możecie znaleźć na tych kanałach. Więc myślę, że gratka dla tych, którzy się jeszcze zastanawiają. Mam nadzieję, że rozwieje Wasze wątpliwości, bo zarabiamy na grubo. Cały czas dostępne są nowe rzeczy. Tak samo takie rzeczy opisane i pełna lista nazwisk, no bo jest ich więcej. Jest także Angel Correa. Oczywiście gdybyście wy chcieli szukać takich zawodników sami, no to też wam powiem, jak to zrobić, no bo nie jest to tajemnicą. Po prostu sprawdzacie popularność danej karty, sprawdzacie, czy nie ma przypadkowo jakichś zamienników SBC, czy może w wyzwaniach. Po prostu karta musi być niezbyt konkurencyjna, wyróżniająca się, dobrze się łącząca z innymi kartami i po prostu musi mieć troszeczkę tego hype'u na grę. Musi być grywalna, to jest w ogóle aspekt po pierwsze, musi być kartą grywalną.
No i później na Futbinie sprawdzacie sobie, jakie style gry ludzie proponują do tych kart. Tam macie zazwyczaj top 3 i tam 80% załóżmy na cień. Jak jest 80% na cień lub myśliwy, to jest jeszcze spoko, więc można kupować, ale są niektóre, które mają 100%, że tylko się opłaca cień albo myśliwy, bo inaczej nie ma sensu tej karty w ogóle brać. W takim przypadku na przykład jest Korea, który ma fajne statystyki, 8-5, 8-4 strzelania i z tempa, dodajemy styl Hunter i on ma po 90 parę kartą 82, więc on jest OP, dlatego też on jest gwarancją zysku. Też oczywiście na samym końcu materiału Wam pokażę, jak to się prezentuje, jeżeli chodzi o listę sprzedanych rzeczy, żebyście też mieli pogląd, ile łącznie zarobiliśmy. Myślę, że nagrywając taki filmik w 10 minut, na pewno jakieś 15-20 tysięcy wyciągniemy z tego i to bez problemu. Zobaczcie, Korea za 19 tysięcy siad, perfekcyjnie wystawiam go sobie po zawyżonej troszeczkę, albo nie, damy taki lekki, lekko zaniżymy 21, albo może 21,5. Nie, no dobra, damy 21 na cele tutaj filmowe, abyście po prostu sprawdzili, że to się sprzedaje. Zazwyczaj do godziny 2 te karty się sprzedają. I kiedy takie karty kupować, kiedy to sprzedawać, kiedy tym w ogóle, kiedy to używać? Nigdy nie kupujcie tego przed godziną 19, czyli od 17 odpuśćcie sobie, ale rano spoko. Po 19 jeszcze lepiej. Po 19 w nocy licytacje super i na rano to sprzedajecie, macie cały dzień. Godziny takie 0 to jest od 17 do 19. Wtedy błagam, nic nie róbcie związanego z flipami, bo to może polecieć na łeb na szyję i nic wam nie dać. Czasami może oddać, nie mówię, że nie, ale zazwyczaj się to kończy niestety niepowodzeniem, więc tych godzin unikamy do handlu. Wtedy tylko i wyłącznie szukamy przecieków i kupujemy coś pod przecieki. A propos przecieków. Ostatnio właśnie miałem takie przecieki odnośnie właśnie meczu Real Madryt-Atletico. No i też pozycja CAM, czyli SPO, była dosyć pożądana w tym SBC, więc udało się na tych kartach sporo zarobić pieniążków, bo po 1600 były sprzedawane, gdzie reszta kart była po 700, 800, no generalnie dosyć słabo. Ale dlaczego tak słabo wypadły te ważne mecze? Po pierwsze, wszystko byłoby spoko, gdyby nie błąd i faux pas EA, które załączyło błędne wymagania i można było używać kart z Liverpoolu, jakby EA Sports, Cine Game. I to jest to, co na ten temat mam do powiedzenia, bo troszeczkę to pokrzyżowało moje plany, bo troszeczkę więcej miałem tych kart z Realu Madryt, nie tylko na pozycji SPO, ale też na innych pozycjach, no i one niestety, ale za zero trzeba było je sprzedać przez ten błąd. Czasami się tak zdarza, jest to niestety nie do przewidzenia, że po prostu EA czasami się przewróci, grzecznie mówiąc. No. Był też również Manchester United i Spurs, których też informowałem, także można było sobie na tych ważnych meczach pomimo tego błędu troszeczkę coinsów zarobić, także to jest w porządku, ale my aktualnie przygotowujemy się pod karty Road to the Final i mamy już niektóre piki na low budżecie do zakupu, tak samo pod wysoki budżet od razu przed przeciekami jeszcze ogólnymi skupowaliśmy karty meta, które też odbiły i zaraz będą zresztą wam pokazane, jak my to robiliśmy i jakie to były karty.
No więc wcześniejsze przecieki na pewno dają, więc to jest na pewno na plus posiadanie takich wtyków. Dlatego też jeżeli chcecie wy takie rzeczy mieć, no to zachęcam. Nie wszystkie wcześniej są podawane, no bo nie wszystkie wcześniej są po prostu możliwe do wyłuskania z plików gry. Natomiast niektóre najbardziej wyjuszczone można sobie jak najbardziej wcześniej, nawet samodzielnie możecie z tego korzystać. Troszeczkę trzeba się pobawić w czytanie kodu i aktualizacji na pewnych stronach, ale działa, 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 więc jak najbardziej na godzinkę przed zawsze to jest. Naprawdę. Także to jest na pewno na plus. No i tutaj kontynuując całą tą kwestię, prawda, związaną z naszym zarabianiem, mamy Debinię. Debinia, czyli karta też dosyć ikoniczna, natomiast jej liga nie jest zbyt dobra. Bastoni. Mamy Bastoniego, który jest obrońcą, ogromnym obrońcą. To tak niestety musi zabrzmieć, jest to ogromny obrońca z Interu Mediolan, który też jest dosyć dobrą kartą do flipowania z stylem gry cień. Ze stylem gry cień z tego względu, że po prostu jest grywalny. Mimo 75 pace'a i tak ludzie nim grają. To jest taki troszeczkę Van Dijk, ale bez sterydów, więc taki pre-Van Dijk. Statystyki defensywy prawie 90, także tutaj z cieniem on ma prawie 9,9, co jest niesamowitym, niesamowitym plusem. Tutaj możemy sobie tego zakupić, no i sprzedamy go sobie. Tutaj niski zysk mamy na akurat Bastonim. Troszeczkę też tą cenę zawyżyłem, natomiast on i tak nam zejdzie. Może nie w pierwszej godzinie, ale może w drugiej. Także też czasami zdarzają się takie karty, jeżeli je widzicie często, no to odpuśćcie sobie, bo nie zawsze każda karta działa o danej godzinie, prawda? Dlatego też warto co godzinę robić sobie taki restart, no i sprawdzać, czy ta karta aktualnie nam urosła. Dobrze. O czym mógłbym Wam powiedzieć jeszcze teraz? Na pewno mogę Wam zachęcić Was do wzięcia udziału w konkursie o wersję premium. W komentarzu wystarczy, że napiszecie swoją kartę, którą darzycie ogromnym sentymentem, patrząc na edycję wstecz. Więc możecie napisać, jaką kartą graliście w FIFA 19, 14, 22 albo 24. Także tutaj jest ta dowolność. Opiszcie go w dwóch, trzech zdaniach, dlaczego, albo po prostu jednym zdaniem lub dwoma zdaniami. Krótki komentarz ma być, nie musicie się rozpisywać. Najciekawszą rzecz sobie wybiorę, no i nagrodzę go takim dostępem do darmowych porad premium, do których bardzo zachęcam. Zbliża się nowy miesiąc, więc też ostatnia szansa na zakup wolnych miejsc, więc na pewno do tego też zachęcam, żebyście wchodzili i korzystali po prostu z tych porad. No, jak widać, zwraca się, co widać oczywiście po opiniach i zadowoleniu ludzi, którzy są u mnie na Discordzie. Ponad 100 osób jest, także ludzie na pewno szanują i wspierają tutaj tę kwestię, no i też polecają lub nie polecają, jeżeli coś mi się nie podoba. Także też można podpytać, jak to wygląda. Mamy Leroya Sané, który fajnie wygląda, bardzo ciekawa karta z tym speed boostem.
Spoko sprawa z Leroyem. Tutaj sobie zdecydowałem się na licytację tych kart. Z tego względu, że sporo z nich na snajperce nie wypadało, więc uznałem, że okej, licytacje też są w porządku, ale sprawdzimy sobie, może akurat jakaś się uda. W okolicach 22 tysięcy, 21 750 można go sprzedawać, więc to jest na pewno też dobry aspekt do tego, aby sobie na nim zarabiać i myślę, że to będzie w ogóle fajna karta, bo on ma dosyć dobrą przebitkę, tak 1,5-2 tysiąca na nim jesteśmy w stanie zarobić netto, więc to jest sporo. Na jednej karcie 20 tysięcy to jest 10%, więc to jest rzecz, do której dążymy, żeby zarabiać na każdej karcie minimum te 10%, to jest naprawdę w porządku sprawa. Ja sobie tutaj snajpię za 18 tysięcy, proszę bardzo. Ale spadł z nieba chłopak, 3750 monet na tej karcie zarobimy. Odejmując podatek, no 3 koła będzie. Także to jest tak zwany strzał, do którego dążycie. Jak znajdziecie taką kartę, to jest tak zwana żyła złota, no i sobie z niej korzystajcie, bo akurat Sane tutaj wyskoczył, więc jak oglądać ten materiał, <laughs> pierwsze co zróbcie, to sprawdźcie, czy Sane jest osobą do flipowania dobrą na ten moment. Wiadomo, to się zmienia z godziny na godzinę, więc może za godzinę będzie to Bastoni, bo teraz akurat jak to nagrywam, Bastoni taką kartą dobrą nie jest, ale ogólnie występuje bardzo dobrze, jeżeli chodzi o aspekty flipowania. Dobrze, myślę, że tak. Materiał już powoli nabiera rozpędu, 14 minuta, także myślę, że będziemy mogli sobie tutaj to skrócić i opowiedzieć Wam troszeczkę nieco o rzeczach, nad którymi pracowałem wcześniej, czyli po prostu rzeczami, które dodawałem Wam na story, na profity, prawda? Więc tak, sprawdźmy na pewno aspekt, sprawdźmy sobie rzeczy, na których handlowaliśmy. Wspominałem o Realu Madryt, także jest Brahim 1300, 1500, 1600, nawet za 1700 udało się go sprzedać, także to jest spoko. No i co? Reszta kart takich troszeczkę z wyższego budżetu też takie się znajdą, także jak macie jakiś dobry budżet, no to zapraszam, zapraszam. 20, 30 tysięcy na każdej karcie. Tutaj widzę Rafinha, również 249 kupowany, 280 sprzedawany, ale złote to troszeczkę tańsze, Araujo z 75 na 93, Openda z 32 na 41, 10 tysięcy, mega spoko, bardzo fajny deal. Bukayo Saka z 34 na 50 około tysięcy, no wiadomo, tutaj jest ten minus, ale za późno screenshota zrobiłem i za późno go sprzedałem troszeczkę, więc ten zysk był trochę mniejszy, ale to przez to, że zaspałem. Chiesa również super zysk, Barella super zysk, Nico Williams 25 tysięcy, tak solidnie, więc naprawdę bardzo przyjemnie. No i Rafinha 16 tysięcy i pół, 16,5 tysiąca zysku na tej karcie. Przejdźmy sobie jeszcze na listę transferową. Te wszystkie flipy, które Wam pokazywałem, jak widzicie, sprzedają się z godzinki na godzinkę. Maksymalnie 2 godziny miałem i wszystko mi zeszło Także spoko, myślę. Debinia 3 sztuki, Marquinhos też chyba 3 sztuki od 28 250 do 29 tysięcy nawet sprzedawałem tę kartę. Debinia standardowo jedna cena, był Bastoni, Cristiano, James, Kante. Kante troszeczkę mi tutaj fajnie powpadał, więc to spoko. No i Zane też super, super, super karta. Tutaj jakieś się wprowadziły zamieszanie, ale jest Tomori, karta w granicy 40 tysięcy, jest Davis, także spoko. Jeszcze Doku, Doku nie pokazywałem, ale też jest za 25 kupowany po 22, 21. Mega spoko, mega spoko sprawa. Także na ten moment byłoby to na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o konkursie, pamiętajcie o wejściu na Discorda, o łapce w górze i o subskrypcji, bo ona jest niezmiernie dla mnie ważna. Chciałbym mieć chociaż te 5000. Już wtedy mógłbym być takim mini youtuberem. Także zostawcie ją, proszę. Dzięki i do usłyszenia.